Cześć. Właśnie dotarła do mnie taka walizka. Tutaj częściowo ją rozpakowałem. Jest to walizka z akcesoriami do tego Samsunga wodnego, który ostatnio recenzuję na kanale. I tutaj właśnie dotarło w środku takie, taki zestaw takich wężyków do prania. Tutaj jest, co to jest? Jakaś karta gwarancyjna, ale to nie jest istotne. Natomiast tutaj jest e, sowka piorąca. Trzyfunkcyjna. Ona ma trzy funkcje, ponieważ. E, o, tutaj jest taki. E, taka dźwignia. I ją się przesuwa. I tak, możemy możemy tą stawką prać dywan, tą wysuniętą całkowicie. Albo. Czyli tą wsuniętą. Natomiast tą wysuniętą możemy wysuwać się tutaj taka guma i szczotka. I możemy za pomocą tej gumy i szczotki y, myć twarde podłogi. Natomiast tutaj jest jeszcze. Takie rozkładane coś. Na to się nakłada tego mopa. I tym można myć okna. Jeszcze nie wiem jak, ale się dowiem może. Tym w jakiś sposób myje się po prostu okna. Natomiast ja w tej chwili będę testować tą funkcję prania dywanu, czyli wsunięte całkowicie i tutaj jest ta ssawka taka. i Tą ssawką będę prać dywan. Natomiast gdzie jest tutaj dysza spryskująca, bo nie widać w ogóle? Ciekawe, gdzieś tu musi być, ale w ogóle jej nie widać. A nie, bo ona będzie tutaj zaczepiana, bo ona jest przy tym wężu. Ten wąż ma tutaj takie klamry. Obejmę na rurę, na węża. I on z dwóch części się składa. Tą część się tutaj przypina do odkurzacza. Później jest takie coś. I to chyba przy ręko, jeśli się montuje tam to drugie. Natomiast tutaj jest trzecia część. Druga część. Yy. I to montuje się. I już yy, na różę. I tu jest właśnie taki, taka dysza. O, tu jest ta dysza. I tą dyszę tutaj wkładamy w ten sposób, albo w ten sposób. O, chyba w ten sposób. O, idealnie weszła. Tą dysza się tutaj montuje. I to będzie w ten sposób. Po prostu działać. Tu w zestawie jest jeszcze stawka do prania picerki. pizzerki. Widać, że jeszcze z folią, więc chyba nowka. Chociaż ja wiem. Nie wiem, ale wygląda ładnie. I jeszcze jest jedna rzecz. O, nawet dwie rzeczy. O! jest klapka i bateria. Zajebiście. jej Myślałem, że nie ma. Mówiła ta pani, że nie ma. Patrzcie. Jest klapka od baterii. Są baterie. I jest szczoteczka do czyszczenia tego odkurzacza. I jest taka jeszcze szczotka dwufunkcyjna. Tutaj się wkłada rura. I mamy szczelinówkę. Taką bardzo malutką, wąską szczelinówkę. Albo wkłada, nakłada się rurę tędy jakoś. I Aha, tu się wysuwa i jest taka szczotka bardzo miękka z końskiego włosia ewidentnie. Brązowe końskie włosie mięciutka. Albo się ściąga to i jest taka stawka. O nawet ona jest ona jest taka ruchoma. Ma tutaj welurowe takie paski i to jest po prostu tak do odkurzania. Także trzyfunkcyjna taka ssawka. Szczoteczka, ssawka płaska i ssawka szczelinowa. Takie cudo. Yy, płynów tutaj nie ma, no bo to jest używany odkurzacz, więc już ich nie było. Natomiast ja będę prać yy, w trzecie samochodu, także zobaczymy jak yy, sobie poradzi z takim praniem. Co ciekawe jeszcze odnośnie tego mopa i mycia szyb, to przeczytałem w instrukcji, żeby nie używać spryskiwacza. Nie wiem dlaczego. Ale żeby nie spryskiwać bezpośrednio na szybę tym spryskiwaczem. To jest dziwne dla mnie. Może chodzi o to, żeby tak nie pryskać. Natomiast jak jest to rozłożona, to ta woda powinna z tej dyszy lecieć na ścierkę. Powinna tą ścierkę moczyć. No ale nie wiem jak. W każdym bądź razie. I tak się powinno tak myć w ten sposób. Tutaj jest taka gumowa ściągaczka, i tą gumową ściągaczką wodę się powinno ściągać. Natomiast tym mopem myje się szybę. Ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest mop do mycia podłóg, ale później przeczytałem, że to jest mop do mycia szyb. Natomiast jeżeli się myje podłogi, to trzeba to złożyć i mieć samą tą gumą i tą szczotką. Natomiast przy praniu dywanów, no to całkiem się to zsuwa i. Z tą szafką w ten sposób się myje. A szafka do tapicerki na to w ten sposób. Ta stawka do tapicerki jest ciekawa, bo jest taka zaokrąglona. Nie jest płaska, tylko jest zaokrąglona. Bo ta jak tutaj jest całkiem płaska, ta stawka do dywanów, a tu jest taka zaokrąglona. Ale ta szafka do dywanu jest strasznie wąska, wąziutka jest. Ale też ma przezroczystą szybkę, tak jak to. Ta. Chociaż to jest czarne, więc i tak nie będzie tak widać. Czy jest brudna woda, nie wiem. Przekonamy się jeszcze o tym. To jest do odkurzacza. Natomiast jak to połączyć? Tutaj prawdopodobnie się jakoś to spina, chyba w rękojeści odkurzacza. Zresztą zaraz zobaczymy. Ja mam już rękojeść. I teraz tak, tu jest ta klapka. Wciągnę z niej folię. I zakładamy w ten sposób. I to już jest zamknięta. Żeby zdjąć, no to tu jest taki element. Podnosimy za to i w ten sposób zdejmujemy. Dobra. Hmm. Więc jak to podłączyć? Tu mam jeszcze dwie baterie. Także myślę, że je wykorzystam ponieważ założyłem baterię ale jedną akumulator jedną zwykłą nie wiem czy to dobrze jest tak może lepiej wymienić je na normalne nie wiadomo czy one działają bo tu jest data produkcji 2015 a ważności 2018, więc mogą być już przeterminowane, no ale... Ciekawe, że nikt tego nie używał. Dziwne. Aha, jeżeli chcemy prać z tym... To zakładamy... Tak. Ale to jest dla mnie niezrozumiałe, bo trzeba będzie poczytać instrukcji. Ale tu się coś odkręca. A nie, to się odkręca, tylko mocowanie wężyka. Natomiast nie wiem, jak to połączyć. Dobrze, teraz mam odkurzać już przy sobie Jednak ten element Nie idzie do odkurzacza Jak widać, bo to jest ten sam element Tylko To To tutaj jest a, Podłączone w ten sposób Tutaj jest Podłączany wąż w ten sposób. On tu powinien kliknąć. No, tutaj musi taka zapadka wejść tutaj w ten otwór, i wtedy jest zablokowana. E Tutaj wężyk. Teraz tą obejmę na wąż, zakładam jedną. Tutaj, kolejna, druga. No I tutaj dalej, trzecia, czwarta. I teraz tutaj mamy to, właśnie. I to ma wejść tutaj. Ma być wsunięte w takie coś i zatrześnięta. No i teraz można podłączyć wężyk. I już mamy tą stawkę do prania tapicerki zainstalowaną. W ten sposób możemy prać. Natomiast, żeby to zwolnić, to tutaj jest z boku taki przycisk. Naciskamy go. I ta rurka nam wyskakuje i możemy tą stawkę zdjąć. Teraz jeżeli chcemy prać, teraz jeżeli chcemy prać dywan, no to mamy rurę teleskopową, którą rozsuwamy. Tutaj montujemy, wchodzi na zatrzask, tutaj jest blokada. Eee, tu na końcu zakładamy tą sawkę. Hmm. Tylko pytanie, w jaki sposób. To się chyba odblokowuje. Albo jest coś urwane, albo Tu jest chyba coś urwane. Tu jest urwany zaczep. śrubokrętam. O, podważyłem go śrubokrętem i teraz zeszło to. I teraz tu nawet są takie dwie szczołki. Jest jedna szczoka tu jest druga szczoka Po prostu jak to trzeba włożyć, tak? Wcisnąć, tak? I teraz kolejna klamra idzie na rurę. Pipe, nawet jest opisane tutaj. Pipe. I ten wąż, ten wężyk podłączamy tutaj. I w ten sposób mamy rurę taką do prania dywanu. W ten sposób pierzemy dywan. Coś jeszcze jest takie trochę giętkie, powiem szczerze. Tam jest w tym miejscu. Jest to łączenie tych rur, bo to jest rura teleskopowa i to się tak wygina. No zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie się prało tym odkurzaczem, będę prać ten dywan na pewno i wnętrze samochodu, także zobaczymy jak to będzie działać. Natomiast ta przejściówka. Jeszcze zobaczymy. Bo tutaj mam jeszcze takie akcesoria. O, tak jak to na przykład to jest szczotka do dywanów, nie do dywanów, tylko do twardej podłogi, przepraszam. Tutaj jest takie włosie naturalne i kółka są, ale jak widać, połączenie jest właśnie takie jak tutaj. Czyli na wcisk. Wyciągamy to i o, tak na wcisk jest. Natomiast w przypadku tej ssawki przełączalnej, to jest ssawka dywan-podłoga. Czyli możemy dywan tak właśnie odkurzać, albo twarda podłoga, tak. To ona właśnie powinna mieć ten element zamocowany na stałe. Tylko, że tu jest ona spęknięta w tym miejscu. Tu jest pęknięta. właśnie przestorzona, z tej pęknięta. O. To to się nie trzyma. Powinno się to trzymać. I to jest do tej stawki. I tu jest też urwany taki element. Tu jest urwana taka blokada, bo to powinno być do tej stawki, właśnie. No i ta stawka też jest na wcisk. Ta stawka jest na nawcisk. Ta. Ta do prania też jest na wcisk, ta też jest na wcisk i ta mała też jest na wcisk. No, tą rurę też się nadaje. Natomiast tutaj jest różna blokada, bo odblokować trzeba nacisnąć ten na przycisk. I teraz to jak się podłącza, no to się po prostu wkłada rura do środka. I mamy taką stawkę szczelinową. Albo z drugiej strony. Tak się wkłada. I mamy taką stawkę do tapicerki. Taką. Albo możemy wysunąć włosia i czyścić coś po prostu gładkiego tą stawką. Ona wchodzi po prostu cała ta szczelinówka do środka w ten sposób i w ten sposób to działa.